Kolejny raz do Szczytna zawitały Czerwone Gitary. Zespół w tym roku obchodzi czterdziestą piątą rocznicę istnienia. Przez mieszkańców miasta zawsze przyjmowani są z wielkim entuzjazmem, bo przecież to właśnie tu wychowywał się Krzysztof Klenczon, kompozytor wielu przebojów Czerwonych Gitar.
Morza szum, ptaków śpiew, złota plaża pośród drzew. Wszystko to w letnie dni przypomina ciebie mi, przypomina ciebie mi.
Kolejną gwiazdą sobotniego koncertu była jedna z najpopularniejszych polskich piosenkarek, Maryla Rodowicz.
Że biznes się opłaci, że będzie z niego zysk, a firma nic nie straci, bo to, co nas podnieca, to się nazywa. A kiedy w kasie forsa, to sukces pierwsza klasa, bo to, co nas podnieca, to czasem też jest. A seks plus pełna kasa, to wtedy sukces jest.
Kiedy nagrodzona bisami publiczność pozwoliła artystce opuścić scenę, plac Juranda pogrążył się w całkowitej ciemności. Jako ostatni na scenie na placu Juranda pojawili się górale z Golec Orkiestry i wspólnie z publicznością odśpiewali swoje największe przeboje. Po koncertach Szczytno zasnęło tylko na chwilę. W niedzielę zabawa miała swój ciąg dalszy. Euroquiz, regaty, skutery i kolejna dawka muzyki na żywo. Kto nie widział, niech żałuje i odwiedzi Szczytno za rok.